Pokażę Ci sposób na bolesne miesiączki. Będą Ci potrzebne plastra do tapingu i nożyczki. Co musisz zrobić? Zmierzyć sobie odległość od jednego talerza biodrowego do drugiego talerza biodrowego i od spojenia łonowego do pępka. Dalej wycinamy sobie dwa kawałki. Ciągnij końce taśm i podziel taki plaster na trzy części. Środkowa część to będzie nasza baza. Odrywamy sobie z jednej części, z drugiej części. Środkowa część jest naszą bazą i będziemy to aplikować sobie na podbrzusze. To jest 100% naciągu. My będziemy aplikować taśmę w 30%. Ok? W miejscu dolegliwości bólowej odklejamy sobie, przyklejamy i robimy naciąg. Pamiętamy, że baza nie posiada naciągu. Ok? Drugą taśmą robimy to samo, dzielimy sobie na trzy części. Baza, czyli nasza środkowa część, zostaje bez naciągu, a po boki naklejamy w 30%. Tak wygląda nasza aplikacja.